Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, piękna, a zarazem trudna Ewangelia, wiadomość od Pana Jezusa, naszego Nauczyciela. W pierwszym rzędzie widzimy, że Pan Jezus pragnie budować mosty i nie pozwala zabraniać temu, który nie chodził z apostołami, w imię Jezusa Chrystusa wyrzucać złe duchy. Kto nie jest przeciwko nam, jest z nami. Można i powiedzieć, że w tym jest ukryta idea solidarności. Żeby zwyciężyć zło dobrem, potrzeba tej solidarności, ale solidarności w Duchu Świętym. To Duch Święty ma nas jednoczyć, bo Duch Święty jest autorem jedności pomimo różnorodności. Natomiast zły duch, diabeł, znaczy ten, który dzieli. Diabeł też prowadzi do piekła. I dzisiaj dużo słyszymy o zagrożeniu bycia potępionym. Dlatego też tak ważne jest, żeby posłuchać słów naszego nauczyciela, który nas przestrzega przed niebezpieczeństwem utraty życia wiecznego w imię, no na przykład, że ktoś boi się stracić część swojego życia. Dobry nauczyciel nie tylko uczy pewnej wiedzy o życiu, ale także kształtuje osobowość ucznia. Uczy nie tylko wiedzieć, ale daje zachęty, aby żyć mądrze. W czasach Pana Jezusa nauczyciele byli czasem bardziej cenieni niż nawet rodzice. Dlaczego? Dlatego, że rodzice dawali życie, a nauczyciele uczyli, jak mądrze to życie przeżyć. Tak przeżyć, żeby osiągnąć życie wieczne. Nauczyciel mądry to ten, który zachęca człowieka, który jest jego uczniem, do <clears throat> pewnego kształtowania według pewnego wzorca. Gdybyśmy popatrzyli, co czyni rzeźbiarz. Rzeźbiarz bierze bezkształtny kamień, na przykład marmuru, bierze młot i dłuto i dokonuje pewnego odrzucania. Jak to mówił Michał Anioł, że dlaczego powstała taka piękna rzeźba, na przykład Mojżesza, po prostu odrzucił to, co było niepotrzebne. I kształtowanie osobowości również ma polegać na takim czasem bardzo ostrym odcięciu. Dzisiaj Pan Jezus w takich, można powiedzieć, przerysowanych przykładach pokazuje, że nawet warto jest stracić czy rękę, czy nogę, czy nawet oko, ale nie stracić życia wiecznego. Część życia oddać, aby osiągnąć coś o wiele więcej. Współczesny świat mediów, rozrywki zupełnie o czymś innym mówi. Można by powiedzieć, że młodzi ludzie, szczególnie teraz, kiedy zostali w czasie pandemii odizolowani od siebie i od szkoły, czasem ta szkoła była po prostu przez tak zwane nauczanie zdalne, przez internet, to właśnie w tej cyberprzestrzeni młody człowiek zaczął być jeszcze bardziej kuszony do tego, żeby nie żyć życiem realnym, tylko takim życiem cybernetycznym, zastępczym. I w takim życiu łatwo jest odrzucić różnego rodzaju autorytety, a na ich miejsce pojawiają się pseudoautorytety, których takim zawołaniem może być zawołanie: rób co chcesz. Nie wymagaj od siebie, nie wymagaj, żebyś był lepszy. Bądź pretensjonalny i wciąż niezadowolony. Narzekaj. Wyrażaj swoją opinię w najwulgarniejszych słowach. A jeśli żyjesz byle jak i nie masz sukcesów, to znajdź sobie wroga, którego będziesz nienawidził. Możesz nawet sam siebie nienawidzić. Takie zamknięcie w tych mediach, wyrzucanie swojej złości może być też takim niebezpieczeństwem, że trzeba to zagłuszyć też, ten rodzaj wyrzutów sumienia poprzez słuchanie ostrej, czasem metalowej, satanistycznej muzyki, czy granie w okultystyczne gry, gry komputerowe, czy oglądanie różnych głupich filmów, w tak zwanym TikToku, czy tak zwanych patostreamerów, czy wreszcie oglądanie niszczącej miłość pornografii. To może prowadzić młodego człowieka do poczucia bezsensu życia. Wszystkiego użyłem, po co jeszcze żyć? Jedna dziewczyna miała na plecaku napisany taki jakby rodzaj hasła. Napisane było: kochaj tylko śmierć, bo tylko ona na ciebie czeka. Możemy powiedzieć, że to jest jakieś hasło kultury, cywilizacji śmierci. Ale jest dobra wiadomość, jest też cywilizacja życia. Jezus Chrystus to jest zwycięzca śmierci, piekła i szatana. To On właśnie przyszedł po to, żeby nas wyzwolić, żeby dać nam wolność dzieci Bożych. Przyjmujemy ten dar poprzez przebaczenie, przez sakramenty, szczególnie sakrament przebaczenia i pojednania. Przyjmujemy też ten dar, ucząc się od świętych, ucząc się, jak przebaczać. Mama księdza Jerzego, nie było jej łatwo powiedzieć, że przebacza zabójcom jej syna.
Ksiądz prymas w więzieniu modlił się: Boże, nie dopuść, abym kiedykolwiek nauczył się nienawidzieć. Sam ksiądz Jerzy modlił się o to, abyśmy byli wolni od chęci zemsty, nienawiści, braku przebaczenia. Pamiętamy scenę świętego Jana Pawła drugiego w więzieniu razem z Ali Ağcą, któremu też przebaczył. Przebaczenie i wolność zawsze jest związane z prawdą o Bogu. To Bóg daje taką moc i siłę, żeby przebaczać. Bo taką samą miarą, jaką my mierzymy, i nam odmierzą. Ksiądz Teofil Bogucki kiedyś wspominał po śmierci księdza Jerzego, po męczeńskiej śmierci, że razem z księdzem Jerzym tu w kościele świętego Stanisława Kostki, patrona młodzieży, patrona dzieci polskich, którego życiowym hasłem było do wyższych rzeczy zostałem stworzony. Właśnie ksiądz Teofil razem z księdzem Jerzym przede wszystkim zajęli się odkłamywaniem rzeczywistości. Zauważmy, że i dzisiaj potrzeba nam takich nauczycieli i sług prawdy, którzy nie będą się bać głosić prawdę, ale też czasem za nią płacić, płacić swoim życiem. Ksiądz prymas Wyszyński, którego później cytował ksiądz Jerzy Popiełuszko, przypomniał, że pszeniczne ziarna prawdy muszą kosztować, to za plewy się nie płaci. Chciałbym teraz zacytować, niech ksiądz Jerzy Popiełuszko na nowo dzisiaj się wypowie. Głosił na jednej z mszy świętych za ojczyznę takie słowa. Zwyciężać zło dobrem to zachować wierność prawdzie. Prawda jest bardzo delikatną właściwością naszego rozumu. Dążenie do prawdy wszczepił w człowieka Pan Bóg. Stąd w człowieku jest naturalne dążenie do prawdy i chęć, niechęć do kłamstwa. Prawda, podobnie jak sprawiedliwość, łączy się z miłością, a miłość kosztuje. Prawdziwa miłość jest ofiarna, stąd i prawda musi kosztować. Prawda zawsze ludzi jednoczy i zespala. Wielkość prawdy przeraża i demaskuje kłamstwa ludzi małych, zalęknionych. Od wieków trwa nieprzerwana walka z prawdą. Prawda jest jednak nieśmiertelna, a kłamstwo ginie szybką śmiercią. Stąd też, jak powiedział zmarły prymas kardynał Wyszyński, ludzi mówiących w prawdzie nie trzeba wielu.
Chrystus wybrał niewielu do głoszenia prawdy, tylko słów kłamstwa musi być dużo, bo kłamstwo jest detaliczne i sklepikarskie. Zmienia się jak towar na półkach. Musi być ciągle nowe, musi mieć wiele sług, którzy wedle programu nauczą się go na gwałt w innym kłamstwie. By opanować całą technikę zaprogramowanego kłamstwa, trzeba wielu ludzi. Tak wielu ludzi nie trzeba, by głosić prawdę. Ludzie znajdą, ludzie przyjdą z daleka, by słów prawdy szukać, bo w ludziach jest naturalna tęsknota za prawdą. Musimy się nauczyć odróżniać kłamstwo od prawdy. Nie jest to łatwe w czasach, w których żyjemy. Nie jest to łatwe w czasach, o których powiedział współczesny poeta, że nigdy jeszcze tak okrutnie nie chłoszczono grzbietów naszych batem kłamstwa i obłudy. Ksiądz prymas Wyszyński był inspiracją dla księdza Jerzego. Można by powiedzieć, że był takim jego wzorem, nauczycielem. Z niego czerpał. Przede wszystkim czerpał miłość do Boga i ojczyzny. Ksiądz prymas wołał o tej miłości tak. Gdy będę w więzieniu, a powiedzą wam, że prymas zdradził sprawy Boże, nie wierzcie. Gdyby mówili, że prymas ma nieczyste ręce, nie wierzcie. Gdyby mówił, że prymas stchórzył, nie wierzcie. Gdyby, gdy będą mówili, że prymas działa przeciwko narodowi i własnej ojczyźnie, nie wierzcie. Kocham ojczyznę więcej niż własne serce i wszystko, co czynię dla Kościoła, czynię dla niej. Ksiądz prymas też skierował słowa do młodzieży. Powiedział: droga młodzieży, jeśli umiesz patrzeć w przyszłość, a my jesteśmy narodem ambitnym, który nie chce umierać, musisz sobie postawić wielkie wymagania. Musisz wychowywać się w duchu ofiary i do ofiar się uzdalniać. Może bowiem przyjść taka chwila, w której tylko ofiarą będzie można zagwarantować wolność naszej ojczyzny. Pamiętajcie, nowa Polska nie może być Polską bez dzieci Bożych, Polską niepłodnych lub mordujących nowe życie matek, Polską pijaków, Polską ludzi niewiary, bez miłości Bożej. Nie może być ojczyzną ludzi bez wzajemnej czci jedni dla drugich, bez ducha ofiary i służby, bez umiejętności dzielenia się owocami pracy z tymi, którzy sami nie są w stanie zapracować na życie i utrzymanie.
Dzisiaj dziękując Panu Bogu za tych wspaniałych nauczycieli, także za wszystkich nauczycieli, których mieliśmy poprzednio i którzy są obecnie, chcemy się modlić w tej mszy świętej szczególnie za nauczycieli, wychowawców i za wykładowców, za cały świat edukacji, którzy kształtują nowe, młode pokolenie. Chcemy prosić Boga, aby napełniał Duchem Świętym, Duchem prorockim, aby nie brakowało w naszej ojczyźnie tych, którzy na nowo zachwycą się prawdą Bożą. dwudziestego czwartego września obchodziliśmy dwusetną rocznicę urodzin Cypriana Kamila Norwida, który będąc jeszcze wtedy na emigracji w U S A, tęskniąc za niepodległą Polską, napisał piękny wiersz pod tytułem Moja piosenka. Wyraził tam swoją tęsknotę za krajem. Może patrząc i na dzisiejsze okoliczności życia, tęskniąc za Polską, która będzie sobą, posłuchajmy tego wiersza i prośmy też, aby Pan Bóg zrealizował te nasze tęsknoty za Polską piękną, którą nam przekazali nasi ojcowie, nasi nauczyciele, taki jak ksiądz Jerzy Popiełuszko, ksiądz prymas Wyszyński, Jan Paweł drugi, czy nasi osobiści nauczyciele ze szkół. Posłuchajmy na koniec tego wiersza. Niech on będzie takim podsumowaniem naszych rozważań. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie. Do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światłocienia. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi owdzie, gdzie któż o mnie stoi i tak być musi, choć się tak nie stanie, przyjaźni mojej. Tęskno mi, Panie. Amen.